Siema, witam was w kolejnym odcinku Ciekawe pomysły Minecraft. Dzisiaj pokażę wam pułapkę na potwory. Wszystko, co się rusza. Zupełnie. Robimy dokładnie tak jak na filmiku. No możecie większe. Oczywiście. Oj. Mały lag. Muszę sobie wyciszyć, bo głośno mam. No i dobra. Trzy kratki w górę, to można usunąć. I idziemy dokładnie z tą linią. O i tak. Można sobie środek zapełnić. W środku dziurę zostawiamy. No, kładziemy pół płyty, oj, płytki naciskowe. No i to jest ta pułapka na potwory. Jak ktoś tutaj wejdzie, to już nie wyjdzie. No, tyle w dzisiejszym odcinku.